Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus. A ostatnio padło pytanie, jak levelować swojego Steama, po prostu jak zdobywać poziom, więc chętnie na to odpowiem przy okazji właśnie ze współpracy z Duobotem, czyli z serwisem, gdzie możecie sobie jakby levelować tego Steama w dosyć łatwy sposób, bo nie musicie szukać żadnych kart, tylko no zaraz wszystko wyjaśnię, jak to mniej więcej działa. I też pamiętajcie, że jakby ja już wcześniej z nimi miałem jakieś odcinki, ale no, przechodzimy sobie do jakby do sedna. Generalnie tutaj będziecie mieli link w opisie do tych botów. Polecam sobie nawet, jeżeli nie chcecie korzystać, to sprawdzić. Może coś tam Was zainteresuje, także wystarczy sobie tam sprawdzić. No i generalnie będziemy korzystać z Duolow. On ma chyba najlepsze, najlepsze ceny, jeżeli o to chodzi. No i co, wysyłamy sobie wiadomość. Tutaj ja już sobie przygotowałem jakby listę komend. On na początku się Was pyta, jaki język, no to angielski bądź polski, jak wolicie. No i wpisujecie sobie comments. No i tutaj wyświetla się lista komend, oczywiście wytłumaczonych po polsku. No i tutaj wszystko generalnie macie wytłumaczone. I teraz ja będę pokazywał, jak sobie ten poziom, level po prostu zwiększyć. Mam przygotowany klucz, jeszcze tylko szybko omówię, że macie tutaj tak naprawdę wszystko. Możecie płacić kluczami TF2, kluczami do C, do Hydry, jakby kluczami, widzicie, Hydra Keys, gemami, zwykłymi kluczami CSGO, generalnie tak naprawdę wszystko. No i dobra, ja obecnie mam level 42. No i powiedzmy, że chciałbym sobie te dwa levele wyżej dać. Jakby musicie też pamiętać, że ja mając no już troszeczkę wyższy poziom, nie oszukujmy się, no jednak te levele ciężej się wbija, dlatego tylko dwa levele za jeden klucz. Ale na przykład jeżeli macie zerowy, to myślę, że spokojnie 10 jesteście w stanie wbić nawet za jeden klucz, może trochę, może za dwa. Ale dobra, przechodzimy sobie. No i tutaj mamy te sety, 12 setów za jeden klucz TF-a. Więc tak zróbmy buy TF, wykrzyknik buy TF 1. No i czekamy, on sobie tam przetwarza i zaraz pewnie stworzy nam ofertę. I właśnie mamy ofertę wymiany, także klikamy sobie ją. No i automatycznie mnie tutaj do przeglądarki przeniosło, możecie to zaakceptować również jakby tutaj, no ale już sobie akceptujemy to w przeglądarce. No i generalnie to są jakieś tam karty, także my sobie to akceptujemy. Może inaczej, upewnijmy się, że rzeczywiście na Steamie. O, widzicie, tak jak widzicie, są karty, także zróbmy sobie to na Steamie, rzeczywiście. Akceptujmy sobie to na Steamie. Ufamy, akceptujemy wymianę. Musimy oczywiście potwierdzić. Ja już to potwierdzam. Już potwierdzamy. Ok, powiadomienia, potwierdzenia raczej.
Klikamy. Dobra, mi się troszeczkę wczytuje, także pewnie chwilę to zajmie. Ale zaraz powinno, mam. Klikamy akceptuj. Chwilę mieli. Chwilę, chwilę mieli. Dobra, chyba mamy. Sprawdźmy. Powinno wszystko być. Powinno wszystko być. Zaraz zobaczymy. O! Nawet tam się wyświetliło, że dziękuję za użycie serwisu. No i macie też Discord wam się ich wyświetla, ale generalnie link do bota macie w opisie. No i w taki łatwy sposób możecie sobie levelować właśnie wasz profil Steam. No i my od razu sobie wytworzymy odznakę, od razu dwa razy sobie wytwórzmy ją. I przy okazji też dostajemy różne bonusy za level, pamiętajcie. Także sobie je wytwarzamy. Dobra, fajnie. Jakieś tam podostawaliśmy. Kartę kolekcjonerską w ogóle dostaliśmy. Dobra. I teraz przechodzimy sobie jeszcze do ekwipunku. I tutaj robimy drugą odznakę. I tą już wytwarzamy 5 razy. Także tutaj losuję z dużej talii. No i też dostajecie za to, pamiętajcie, jakieś tam dodatkowe przedmioty Steam, także też warto gdzieś to mieć tam na uwadze. No i co? Leci, leci nam leci, dostaliśmy dużo fajnych rzeczy. Jak najbardziej spoko. 43 poziom mamy. Przechodzimy sobie jeszcze do ekwipunku i wytwarzamy kolejne odznaki. Tak to mniej więcej działa, wystarczy, że sobie kupicie, nie musicie wtedy pieprzyć z tymi kartami, tylko po prostu kupujecie i wytwarzacie od razu odznaki, zresztą widzicie, jak to wszystko działa. No akurat w przypadku wyższych poziomów jest to troszeczkę kosztowniejsze, zresztą widzicie ile kart trzeba za to, ile kart trzeba poświęcić na to, ale tak to mniej więcej wygląda. No i tutaj wszystko mamy. Również mamy jakieś karty kolekcjonerskie, które też są coś warte, także może nawet coś tam się zwróci. Jeszcze tutaj, a nie, to chyba nie stąd, ale no generalnie coś tam dostaliśmy, jakieś tła i wszystko. Także wszystko działa, jeszcze sobie sprawdzimy. Tak jak widzicie, mam 44 poziom, także to by było na tyle. Korzystajcie z serwisu, bardzo polecam, bo było kiedyś pytanie właśnie, jak levelować. Także to by było na tyle, trzymajcie się i cześć.